Proszę pani, my jesteśmy porządną firmą. My mamy pieniądz i do 100, proszę bardzo. My z tych lemoniad byśmy dzisiaj rozbili bank. Jeszcze jest piątek, no gaz idzie jak zły. Jakbyśmy firmę mieli otwierać, to gazu byśmy musieli mieć dwa razy tyle, co nie gazu. Proszę cię bardzo, bardzo ładnie mi pomogłeś, mama naciągnięta. Dzięki.
Proszę bardzo, 10 zł. Jak trzeba wodę gazowaną, to ja mogę pójść kupić, nie ma problemu.
Dziękuję bardzo. Ja mam swojego pracownika, bo droga pani, zatrudniłem niedawno. Taka specjalna metoda. Wtedy się lód lepiej rozkrasza. A widzi pani. Ja już troszeczkę tutaj zarobiłem. No? Halo? Halo?
Od razu ci mówię, że jedzie do ciebie kontrola z Urzędu Skarbowego. Mam nadzieję, że wystawiałeś paragon.
Lemoniada, lemoniada, najlepsza na rynku poznańskim. Ostatnie 3 sztuki mi zostało, zapraszam.
<laughs>
Chłopie, już mam 2 stówy, kurwa, jeszcze mam 3 kubki, a zainwestowałem w to 40 zł.
Ja ci powiem tak, rysowałem ludzi ogólnie za piątkę.
Wiersze pisał, makijaż.
Wiersz pisałem, robiłem halloweenowe makijaże, sprzedałem lemoniadę.